Dziesiąty dzień października, przepiękne miasto Lublin dziś gości jeden z hitów czwartej serii gier nowego sezonu P G N I G Superligi Kobiet. M K S Perła podejmuje E K S Start Elbląg z hali Globus. Serdeczny dobry wieczór, mówi Michał Pomorski. To wyjątkowa czwarta runda, bo przełożony został zaplanowany na jutro mecz Eurobudu z Ruchem Chorzów. Przed rozpoczęciem gry Świerczek zaskakująco, ale broni Gawlik, milczy gwizdek sędziowski. Została na parkiecie Świerczek, ale już podnosi się o własnych siłach. Lublin ma tę akcję tak naprawdę w przewadze. Gęga przedarła się, świetnie Pająk. Wydawała się to już bardzo czysta okazja. Pięknie waga do Choromańskiej, jest wyrównanie. W tym sezonie Start wygrał u siebie z Młynami Stoisław Koszalin dwiema bramkami, potem trudna wygrana w hali Morris. Świetnie Jaszczuk po indywidualnej akcji. Szła Nosek na e, prawe rozegranie. No teraz mocna piłka, ale dobrze rzuca Nosek. Pękala, Cygan. Cygan świetnie do Choromańskiej, ależ akcja Elbląga. Rosiak potężnie i skutecznie. Pierwsza bramka Oli. Na pewno z tej defensywy nie może być zadowolony Kim Rasmussen. Świerczek, ona tak trafiała, teraz Bojicic, skutecznie Serbka. Rzucić mocno na bramkę Pająk. Pękala. Świetnie Bojicic, ależ akcja po raz kolejny. Cygan. Mija i poprzeczka, taki rzut i była faulowana. Dwie minuty kary dla Adriany Tatar. Ach, pomylił się sędzia, bo tu pokazał dwie minuty kary Bojicic, która pokornie schodziła z boiska. A jest ostrzeżenie o grze pasywnej. Jaszczuk do wagi, waga! Szara waga blokiem, zbiera to Jaszczuk, cały czas sygnalizacja gry pasywnej, ale trafienie Białorusinki. Jaszczuk do Gędłek, Gędłek do Jaszczuk, Jaszczuk z rzutem rykoszet, Gawlik! Ależ refleksy, zbiera to Nosek. Dotknęła piłki. Szara waga teraz wyprowadzona na pozycję. Ładna przerzutka. Pierwsze trafienie kołowej. Jaszczuk, waga, Świerczek. To jest popisowa akcja tego duetu. O, teraz pięknie wypatrzyła Gęga, trafia w słupek, Tatar dobija, Balsam. Wypatrzona Rancic, ale ona nie skacze z tego lewego skrzydła. No niezłej pozycji, teraz przebiła się Świerczek i nic sobie tu Elbląg nie robi. Z mistrzyń Polski, ależ petarda Jacqueline Anastasiu.
Rosiak, krzyżówka z Nosek i ten rzut Natalii, który ląduje w rogu bramki rywalek. Rancic. Jaszczuk. Ania Jaszczuk, klasa sama w sobie. Gęga. Tam uwolniła się Szarawaga. Piękne trafienie naszej reprezentacyjnej obrotowej. Kibice zadowoleni, bo po raz pierwszy M K S na plus dwa. Świerczek, blok, czyżby lepszy fragment Lublina. Nosek. Rzut wolny dla M K S-u. No ale sędziowie kompletnie się pogubili, bo dwie minuty kary dla Nosek. Co tu się dzieje? Chcieli wykluczyć Natalię Nosek, a to przecież ona była faulowana. Milica Rancic opuści. Tłumaczy, że ona nie była wcale w tym, w tym miejscu na boisku. Rozmawia bardzo tak e, sugestywnie, gestykulując Andrzej Niewrzawa z Joanną Gędłek. Tymczasem trafia Alicja Pękala. Świerczek. Jaszczuk do Bojicic. Jeszcze raz Jaszczuk! Teraz lewą ręką sobie pomogła i kapitalnie trafia. Piłkarki Startu. Wspaniale Bojicic. Naprawdę zamknęła chyba oczy, rzuciła ile fabryka dała, ale myliły im się bramki. Nie jest to żaden problem. No zagranie nogą Rosia, która nie miała zgody na, na to, żeby piłkę troszeczkę wypolerować. Ale długo nie są w stanie pokonać Gawlik. Teraz Choromańska, trudna pozycja, ależ czapa, wręcz koszykarska Weroniki Gawlik. Dają się jakby nabrać Anastasiu. Czy to był gol, który rozstrzyga o losach tego meczu? Waga, Jaszczuk, Świerczek. Świerczek przebiła się kapitalnie Justyna. Ależ akcja. Gęga uratowały tę akcję Lublinianki. Malowicz do kogo? Pękala, piłka dla Startu. Gęga w obronie. osiemdziesiąt sekund. osiemdziesiąt sekund do końca meczu. Marta Gęga. Najpierw przechwyt, teraz trafienie. Jaszczuk. No ależ ona dziś tańczy, ależ dziś rzuca dziewiąte trafienie. Gol dwudziesty dziewiąty. Thriller, prawdziwy thriller w hali Globus. To nie było najwspanialsze spotkanie piłki ręcznej ani w tym sezonie, ani na pewno w wykonaniu M K S-u w ostatnich latach, ale jest też taka brutalna prawda, że zwycięzców się nie sądzi.